Najpierw pan Jarosław Kaczyński zostaje człowiekiem wolności. Potem pan Jacek Sasin, który jest twarzą afery związanej z wyborami kopertowymi, otrzymuje nagrodę za zasługi dla Poczty Polskiej. Kolejnym nagrodzonym zostaje pan Adam Niedzielski, otrzymując nagrodę Wizjonera Zdrowia 2022 roku. Kapituła konkursu nie zwraca uwagi na ponad 150 tysięcy nadmiarowych zgonów w ostatnich latach w Polsce. A ostatnio pan Adam Glapiński, szef NBP, otrzymuje nagrodę od grupy medialnej Polska Press, której właścicielem jest PKN Orlen, zarządzany przez pana prezesa Daniela Obajtka. Wygląda zatem na to, że panowie sami sobie wręczają nagrody i mają za nic opinię publiczną. Możesz nadal patrzeć na to w milczeniu albo zacząć walczyć z tą patologią, by sprawdziło się powiedzenie, że pycha kroczy zawsze przed upadkiem.